W omawianych sprawach, w sprawach, którymi się pani zajmuje, czy coś w ciągu ostatniego roku się zmieniło?
No tak, ja zajmuję się problemem stosunków polsko-żydowskich. Jako historyk zajmuję się już ponad 30 lat. Zmieniło się od końca stycznia ubiegłego roku, kiedy w Oświęcimiu, w Auschwitz, ambasador Izraela, pani Azari, po prostu powiedziała wprost Polakom to, co Żydzi po kątach mówią już od wielu, wielu lat. Niektórzy. Trzeba pamiętać, że pani Azari jest tak zwaną Litwaczką, czyli rosyjską Żydówką. To też jest oddzielna sprawa do rozważań. Ale zrobiła bardzo dobrą rzecz. Od ponad roku mówię, że gotowa jestem jej postawić cokolwiek ona pije, bo naprawdę to był kubeł zimnej wody, można powiedzieć, na głowy Polaków i tak trzymać. Polacy zareagowali z zainteresowaniem, z postawieniem pytania, o co chodzi, co jest grane. I to jest najważniejsze. Jak będziemy wiedzieć, o co chodzi, to nic nam nie grozi.
Ale co to znaczy, że Polacy się obudzili? W mediach głównych właściwie na ten temat i tak panuje cisza. To jest jakby...
Ja nie mówię o Polacy, to nie są główne media. Ja po prostu widzę zainteresowanie wśród przede wszystkim młodych ludzi, ale i starszych. I Polacy chcą wiedzieć. Ja od 3 lat zbieram podpisy pod ekshumacją w Jedwabnem. W tej chwili jest nas ponad 70 tysięcy. Jeśli chodzi o główne media, to po raz pierwszy w ostatnim numerze w sieci napisano, że Jedwabne, czyli wreszcie media po raz pierwszy cichutko powiedziały, że mam rację, że z powodu tego, że 18 lat wbrew polskiemu prawu nie dokończyliśmy ekshumacji, jesteśmy grillowani na świecie. A całe niebezpieczeństwo polega na tym, proszę Państwa, że to jak popatrzeć z perspektywy czasu, to to trwa co najmniej od 20 paru lat. Próba przesunięcia nas, Polaków i Polski, z kategorii ofiar II wojny światowej, ofiar Niemiec hitlerowskich, w kategorię sprawców, jeśli chodzi o zagładę Żydów. I to tak po prostu zmierzało. Ja dawno, od lat mówię o tej pedagogice wstydu, o tym, że jak się Polakom wmówi, że są takimi kundelkami, że winni jesteśmy zagłady, to wtedy sięgnie się również po jakieś wyimaginowane majątki żydowskie, ustawa 447. Także, proszę Państwa, tu zostawmy media, no, zostawmy nawet Rządy wszystkie po kolei, z obecnym włącznie, my musimy się organizować, my Polacy tu w Polsce i Polonia, i nie dopuścić do tego. A przede wszystkim, żeby cokolwiek robić, to musimy wiedzieć, jak było, o co chodzi. No teraz ze świąt awantura w mediach, że w Prudniku ludzie powiesili tam Judasza. Ukaże się niedługo artykuł mój na ten temat w Gazecie Warszawskiej, bo to jest jedyna gazeta, która to publikuje. I tak, media główne się oburzyły, oburzył się pan Sakiewicz z Gazety Polskiej, oburzyli się Światowy Kongres Żydów, tylko że Polacy, tu media idiotyczne po prostu nie wiedziały, o czym mówią, a Żydzi wiedzą, bo w skrócie rzecz ujmując, jeśli chodzi o tego Judasza, to było, proszę Państwa, tak, że w XIV wieku takie osadnictwo żydowskie na ziemiach polskich to jest XIV wiek. Żydzi są wypędzani z Niemiec, paleni, uciekają do Polski i przynoszą na nasze ziemię oczywiście zdolność handlowania, ale swoją religię, język i zwyczaje. A wtedy już od 2000 lat w takie święto Purim żydowskie Żydzi palili kukłę Hamana. Haman to jest taki biblijny okrutnik. I tę kukłę Hamana ubierali w sutannę. No Polacy się, widząc to, nie znali języka żydowskiego, nie wiedzieli, o co chodzi. Mamy taką naturę i bardzo zresztą to cenię. Odpłacili Żydom pięknym za nadobne. Około XVI wieku zaczęli w Wielki Piątek czy Wielki Czwartek ubierać kukłę Żyda, zrzucać go z dzwonnicy i palić. I teraz i dziennikarze, i politycy, i teraz prokuratorzy za to się nie wzięli i krzyczą, że my jesteśmy antysemici, a nie wiedzą, że Żydzi 2600 lat już palą kukłę Hamana, którą, powtarzam, ubierali w sutannę. I teraz czepiać się Polaków za to, że jest antysemityzm, to jest głupota totalna po prostu, bo trzeba by po prostu wezwać Światowy Kongres Żydów, żeby swoim Żydom po prostu zabronił palenia kukły Hamana. Bo teraz na przykład w Nowym Jorku na Williamsburgu w internecie są zdjęcia. Wieszają tego Judasza w synagogach. Więc nasz zwyczaj jest zwyczajem wtórnym i zwyczajem, który sięga 400 lat. Więc to tyle media. Szerzej o tym piszę w książce Poza granicą Solidarności. Judasz i Haman w jednym stali domu.
Mhm. Ale tu inny problem, bardziej ogólny, bo my możemy mówić, analizować i dociekać, ale chodzi o to, jak dotrzeć do ludzi, bo oni albo o tym nie chcą rozmawiać, albo ich to nie obchodzi, albo machają ręką i mówią, a...
Nie, Polacy akurat dzięki internetowi Polacy po prostu są zainteresowani, świadomość.
A czyli pani obserwuje, że się zmienia świadomość.
Ale oczywiście, no proszę Państwa, mogę powiedzieć, że to jest największe moje życiowe zaskoczenie. Ja jestem historykiem, czyli molem książkowy, czyli siedzi przez lata w książkach i nagle, o tak jak pan dzięki internetowi ludzie na ulicy mnie rozpoznają, dziękują za te moje badania. I super. Po to całe lata pracowałam, żeby wiedzieć, o co chodzi i tę wiedzę Państwu przekazywać.
A korzystając z okazji, proszę mi powiedzieć kulisy tego spotkania zablokowanego w Stanach kilka miesięcy temu. Do kogo pani pojechała, na czyje zaproszenie i kto zablokował?
Pojechałam na zaproszenie Polonii kanadyjsko-amerykańskiej. W Częstochowie taka sesja była, konferencja, na której był profesor Binienda, był Macierewicz, Marek Chodakiewicz. Mnie poproszono o wykład.
Amerykańska Częstochowa, powiedzmy, dla polskich telewizji.
Amerykańska Częstochowa. Okazało się, że niewielka organizacja w Nowym Jorku, licząca chyba bodajże 6-7 osób, polsko-żydowska, postanowiła mi przyznać nagrodę imienia Karskiego. Rozpętała się wielka burza, jeśli mogę mówić od mojej strony, to byłam bodajże w Bostonie. Jak zadzwoniła moja córka, mówi: mamuś, co ty tam wyprawiasz, cała Polska huczy. Okazało się, że ja specjalnie o tej nagrodzie nie wiedziałam, nie wiedziałam o całej awanturze, ale sięgnęłam do internetu i pierwszy mail dostałam z ambasady izraelskiej od takiego Żyda, z którym mailowo koresponduję. On mi napisał: nagroda i po nagrodzie. Ja mu odpisałam, żeby sobie zajrzał do książki mojej Stosunki polsko-żydowskie i Your Life is Worth Mine, bo ta książka 20 lat temu była przetłumaczona na angielski, wyszła w Nowym Jorku i ta książka jest opatrzona wstępem Jana Karskiego. Więc proszę Państwa, wielka żydowska chucpa, w której uczestniczyli niestety nasi jakiś Paluszkiewicz z urzędu, czy Pawluszkiewicz, jakiś urzędniczyna, zablokował konsulat. No, nagroda to był po prostu blaszka i kawałek papieru, mnie na tym nie zależało, specjalnie o tym nie wiedziałam. Ale trzeba, jak się czepia kogoś i mówi, że Ewa Kurek jest antysemitką i na nagrody Karskiego nie zasługuje, to puknąć się w głowę. Znałam osobiście profesora Karskiego, cenił moje badania i tą ocenę wyraził w fantastycznym wstępie do mojej książki. Tyle. Tego nie odbierze mi żaden Żyd, żaden głupi polski urzędnik.
A czy można stawiać znak równości między tymi, co blokowali, a naszą polską władzą? Że na przykład oni mieli na to wpływ, albo mogli przeciwdziałać, albo można mieć do nich pretensje?
To znaczy władza nigdy mnie nie lubiła, ani komuniści mnie nie lubili, ani wszystkie władze.
Mówię szczególnie o dzisiejszej.
Dzisiejsza władza też mnie nie lubi, dlatego że ja jej wytykam błędy po prostu, tak? Bo jeśli słyszę o badaniach o polityce historycznej, to po prostu uprawianej przez jakichś urzędasów, polityków, którzy nie wiedzą z reguły, o czym mówią, i oni uprawiają politykę historyczną. I minister Gowin daje 500 000 na badania profesor Engelking, która nas porównuje do bydła, bo dusze mają tylko Żydzi, no to żyjemy w Matrixie po prostu. Tę władzę wspieramy, bo ona jest lepsza niż Platforma i można się z nią dogadywać i wydaje się, że ta skała pęka, jeśli chodzi o Jedwabne i różne rzeczy. Ale no ja nie jestem po to, żeby mnie władza lubiła, także...
A czy w świetle dzisiejszych faktów, tego co się dzieje w Polsce i na świecie, można powiedzieć, że nie ma podziału politycznego w Polsce na partie polityczne, tylko jest podział na Polaków i nie-Polaków?
Nie, no trudno powiedzieć aż tak ostro, wie pan. Ja patrzę jako historyk spokojnie nawet na dzisiejsze czasy, bo żeby tak się uspokoić, to warto przeczytać, co się działo w sejmach polskich w XV, XVI, XVII wieku. My mamy taką naturę, zresztą bardzo to cenię, że każdy ma swoje poglądy. Zdrajców zawsze trochę u nas było, bo jak inaczej nazwać panią Różę Thun, jakąś tą związanej z jakąś hitlerowską rodziną niemiecką, która pluje na zachodzie na Polskę, czy głosuje przeciwko, za tym, żeby zniszczyć polski transport, no i wymieniać można tu różne rzeczy. Więc zdrajców, targowiczan zawsze trochę w Polsce było, mniej niż w innych krajach, także nie popadajmy w jakąś depresję.
Wracamy teraz do ustawy 447. Za kilka dni protest i w mediach, o których już przed chwilą mówiliśmy, ciągle cisza.
No tak, no w mediach wyłamał się, na ile ja zauważyłam, to wyłamał się tylko wiceminister Patryk Jaki, wiceminister sprawiedliwości. Ostatnio w sobotę ksiądz Zieliński w takim programie Salon Dziennikarski wspomniał o tej ustawie, ale prowadzący program Karnowski od razu zszedł na bok na inny jakiś tam temat. Także to się powoli z Kukiza, z partii Kukiza jakiś polityka wspomniał, ale tak, to jest cisza. No i ostatni numer sieci pisze wreszcie po raz pierwszy o ustawie 447 i o Jedwabnem, że to trzeba dokończyć tę jednak ekshumację i tak dalej.
Także no, musimy patrzeć na ręce rządowi i tym rządzącym, i politykom, i krytykować, i sprowadzać na proste drogi. Mogę powiedzieć, że w listopadzie ubiegłego roku napisałam duży artykuł, który poszedł też, chodzi po Stanach, o używaniu przez prezydenta i przez polityków określenia Rzeczpospolita Polin na określenie Polski. No mogę tak nieskromnie powiedzieć, że cieszę się bardzo, bo od listopada nie słyszałam już, przynajmniej prezydent już o Polsce nie powiedział Polin, a potrafili pisać w dokumentach i mówić Rzeczypospolita Polin. No proszę Państwa, to się po prostu i politycy mają sieczkę w głowie. No. Ja przywołałam tu wtedy w tym artykule i to są bardzo ważne słowa. W 1919 roku, jak był Sejm Konstytucyjny, poseł Grünbaum żydowski zażądał od Polaków autonomii, czyli podzielenia Polski na część żydowską, już nie będę mówić w szczegółach, jak to miało wyglądać. Zachowały się stenogramy sejmowe i wstał wtedy poseł Niedziałkowski, poseł PPS-u zresztą, i powiedział, że z czystym sumieniem, z pełną odpowiedzialnością oświadczam, że Polska jest państwem tylko i wyłącznie polskim, państwem Polaków i nigdy inaczej nie będzie. I to są momenty, kiedy Polacy mimo tych podziałów stają murem. Wtedy, 100 lat temu, za głosem posła Niedziałkowskiego opowiedział się cały parlament, od prawa do lewa. I tak trzymajmy, proszę Państwa, państwo polskie jest tylko państwem tylko Polaków. Wobec tego my, Polacy, musimy walczyć w dwójnasób. Musimy naciskać na rząd i korygować jego posunięcia, bo ja myślę, że może nie ma tu takiej złej woli, ile taka głupota urzędnicza bardziej, bo nie posądzam PiS-u o zdradę. Więc trzeba patrzeć władzy na ręce i wymagać od niej pewnych zachowań, a my, społeczeństwo Polacy w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, w Paryżu, w Norwegii, na całym świecie, musimy po prostu pokazać swoją wolę właśnie na przykład demonstrując przed ambasadami, czy w Warszawie, czy w innych miastach przeciwko ustawie 447, która jest niezgodna z prawem polskim, niezgodna z prawem rzymskim i jest po prostu kolejną hucpą i próbą wyciągnięcia pieniędzy od nas, od Polski, która była ofiarą II wojny światowej. Największe ofiary ponieśliśmy my i w ludziach, i w budynkach, i w przemyśle, i już trudno wyliczyć. Także trzymajmy się razem, proszę Państwa, i państwo polskie jest tylko państwem Polaków. Dziękuję bardzo.
Jeszcze nie koniec, bo jeszcze mamy pozycję. To nowa książka jest?
Ale to nie stara.
Aha.
Ach.
A no proszę Państwa, no to tak, od 3 lat walczę o Jedwabne. Jest nas w tej chwili ponad 70 tysięcy ludzi podpisało petycję do rządu o dokończenie ekshumacji w Jedwabnym i wydaje mi się, że zaczynam widzieć światełko w tunelu i tę ekshumację przeprowadzimy. Dlaczego to jest tak ważne? Dlatego, że od 18 lat po świecie krążą głupstwa o nas. I to jest właśnie taki jeden z ważnych elementów przesunięcia nas, Polaków, z kategorii ofiar niemieckich w kategorię sprawców zagłady Żydów. Nie wolno do tego dopuścić, a podstawową rzeczą właśnie jest to Jedwabne. Jedwabne to jest miasteczko w okolicach Białegostoku, niewielkie miasteczko, które w 1939 roku znalazło się pod okupacją sowiecką. I tam w Jedwabnem wtedy była partyzantka, oddziały wojska stacjonujące tam i miejscowego nie złożyły broni, walczyli do 1940 roku. Natomiast władzę w miasteczku Jedwabne i w okolicach objęli Żydzi, komuniści. I krótko rzecz ujmując, w ciągu 2 lat okupacji sowieckiej z niewielkiej gminy Jedwabne na Sybir zostało zesłanych z donosu głównie Żydów komunistów. Na Sybir zostali zesłani proboszcz, burmistrz, urzędnicy, nauczyciele, 250 osób. Na miasteczko, które liczy 2000, to możecie sobie Państwo wyobrazić, jaka to jest sytuacja. No, postawili w miasteczku Lenina i potem pod koniec czerwca do Jedwabnego weszli Niemcy. I jest sytuacja niewyjaśniona. Gross napisał książkę w 2000 roku, że tam Polacy zamordowali 1600 Żydów. Co jest bzdurą, dlatego że z przedstawicielką gminy żydowskiej, z Radiem Wnet byłam 3 lata temu na tak zwanej wizji lokalnej. To jest, proszę Państwa, stodółka, w której według wyliczeń Grossa powinno się zmieścić 12 osób na metrze kwadratowym. Totalna bzdura. Cała książka i oskarżenie Grossa oparte jest na jednej relacji Wassermana, Żyda, którego w ogóle wtedy w Jedwabnem nie było. Czyli to jest po prostu Jedwabne i ta książka Grossa to jest po prostu rzecz, która była obliczona na szkalowanie Polaków na świecie i mówienie nam, że jesteśmy sprawcami zagłady Żydów. I wtedy po książce Grossa, która się ukazała w 2000 roku, Prawidłowo zareagował IPN. Książka wyszła w czerwcu, we wrześniu IPN powiedział: sprawdzam, robimy ekshumację. No i tę ekshumację po prostu wstrzymał świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński, któremu rabin Schudrich, naczelny rabin Polski, Kłamczuch I, wmówił, że prawo żydowskie nie pozwala na dokończenie ekshumacji. 4 lata temu przyjechali do mnie Żydzi, rzucili mi na stół dosłownie ekspertyzę Żydów, autorytetów prawa i religii żydowskiej. Według religii żydowskiej należy przeprowadzić ekshumację. A rządy, wszystkie rządy od 18 lat po prostu tę ekshumację blokują. 3 lata temu złożyłam pierwsze 12 czy 15 tysięcy podpisów. Minister Ziobro, który decyduje, to jest paranoja, nad nami historykami, o naszych badaniach decyduje prokurator generalny, proszę Państwa, w Rzeczpospolitej. Jeśli my ruszymy badania, jakie mu się nie podobają, to postawią nas przed sądem. Ja miałam proces 7 lat za książkę o Zaporczykach, o żołnierzach wyklętych. No więc tak to jest. I teraz trzeba zrobić, IPN rozpoczął ekshumację po 2 dniach. Żydzi tę ekshumację za zgodą świętej pamięci prezydenta, ówczesnego ministra sprawiedliwości, przerwali. I od 18 lat hula po świecie informacja, że 1600 Żydów w miasteczku Jedwabnym my własnymi rękami zamordowaliśmy tam w sposoby jakieś wymyślone przez Żydów. I ekshumacja może tylko wyjaśnić, ile rzeczywiście osób zginęło, w jaki sposób, nawet po tych kilkudziesięciu latach, ekshumacja da odpowiedź. Czy ci ludzie zostali zastrzeleni, na przykład w tych 2 dniach ekshumacji profesor Andrzej Kola znalazł pociski czy łuski z karabinów. Jeśli są pociski, to nie zabili tych ludzi Polacy, dlatego że żaden Polak nie mógł przy Niemcu wyciągnąć broni, bo sam by dostał kulkę w głowę pierwsze. Więc to są odpowiedzi. Przede wszystkim ile osób, kto zabił, w jaki sposób ci ludzie zginęli. Prawda jest najważniejsza. Po prostu wtedy jesteśmy w stanie odeprzeć wszystkie ataki o próbowanie uczynienia z nas narodu sprawców i narodu, który jest odpowiedzialny za zagładę Żydów. To jest prosta rzecz. W tej chwili każde, nawet na spotkaniach takich autorskich, jak się trafi Żyd, to Żyd mi wyciąga, a w Jedwabnym zamordowaliście 1600 Żydów, tak?
I nam, historykom, i nam, każdemu z Państwa, ten zarzut stawiają i stawiają całemu państwu i całemu narodowi. I to jest idiotyzm, że po prostu samobiczowanie, ja to nazywam samobiczowaniem z powodu Jedwabnego, z powodu spalonego gdzieś tam kukły jak Judasza. Skończmy z tym samobiczowaniem. To musimy wymagać od rządu godnego reprezentowania Polski i naszych interesów. I w życiu prywatnym, towarzyskim my też zachowajmy taką postawę.
No właśnie o to pytanie towarzyskie. Jak trafić do ludzi, żeby wiedzieli, że ta sprawa ich dotyczy?
To oczywiście cały ten zamysł żydowski, żeby nas skundlić, ja to nazywam, spełza na niczym, dlatego że my mamy swój charakterek. Z Polakami tak łatwo nie pójdzie. I to, co powiedziałam, mnie cieszy to, że naprawdę to są na spotkania przychodzi dużo ludzi. Ludzie czytają książki, ludzie oglądają w internecie. Przede wszystkim ta cenzura nie przerwie nigdy, bo w internecie i mówię ja, i mówią inni, i nagle te tematy zakazane stają się powszechnie znane. Także tu ja nie mówię, że 100% Polaków. Nigdy nie było 100%, proszę Państwa. W Armii Krajowej służyło 10% społeczeństwa polskiego. I to już jest grupa reprezentatywna i dobra. Ja myślę, że wszystko idzie w dobrym kierunku, tyle tylko, że musimy być po prostu solidarni i wspólnie występować w interesie Polski.
Kiedy pani doktor przyjedzie do Norwegii? Może być i jutro.
<laughs> Jutro na pewno nie, jak Państwo mnie zaprosicie, to
No właśnie już zapraszam. Jest szansa w tym roku przed wakacjami?
przed wakacjami to już nie, dlatego że 1 czerwca lecę do Stanów na jesieni, tak, tak.
Na jesieni? Ja sobie dokumentuję, że to ja rozmawiałem, bo mnie na filmach nigdy nie ma. Chciałem bardzo podziękować za rozmowę, za spotkanie i zapraszam do Norwegii.
Dziękuję bardzo za zaproszenie i za rozmowę również.
W Lublinie.
W Lublinie właśnie, pod kościołem zbudowanym przez jeńców krzyżackich, proszę Państwa, po bitwie pod Grunwaldem. Może Pan
Nie wiedziałem o tym.
tak można zrobić.
A to celowo pani wybrała to miejsce, czy to przypadek?
Nie, ja tu niedaleko mieszkam, po prostu dwie kamienice dalej. To jest mój ulubiony zresztą kościół, naprawdę. O, tu zresztą jest tablica zbudowana decyzją króla Władysława Jagiełły rękami jeńców krzyżackich spod Grunwaldu.
Żebyśmy nie podpadli za to, prawda?
<laughs> Tak trzymajmy, proszę Państwa, jeśli chodzi o Niemców i o Żydów, to zawsze miejmy ten Grunwald w pamięci.
W pamięci.
Damy sobie radę. Zawsze mówię, że żyjemy 1000 lat już pomiędzy barbarzyńcami, Niemcami, wariatami, Rosjanami i naprawdę nie wpadajmy w panikę, tylko po prostu musimy być razem I tu przytoczę, jest taki Bernard Tanner w XVII wieku brał udział w poselstwie polskim do Rosji. No i opisał tam sytuację, której już nie będę Państwu opowiadać, jest w książce Rosji rozumem nie pojmiesz. I ten Czech Bernard Tanner napisał: i zadziałał geniusz polsko-litewski, że z carem wygrali wszystko to, co chcieli. Także i z carem wygraliśmy, i z Krzyżakami wygramy, i z Żydami.
Ojej, mamy strasznie dużo roboty, ale
No ale
ja lecę za kamerę.
mamy ten piękny kawałek ziemi na Polskę i musimy o niego dbać i od 1000 lat walczyć.
Jeszcze. Dziękuję, do zobaczenia w Norwegii.
Dziękuję, do widzenia.
O, mamy. Wie pani co, jeszcze tylko zrobię telefonem, na wszelki wypadek zdjęcie i to już jest koniec zupełny.
No i ten kościół może pan zrobić na sekundkę.
Tak, zrobię.